Dzień dobry, cześć. Witam Was w mojej serii szybkich testów sprzętu, odcinek pierwszy. Idea tego testu jest taka, żeby pokazać sprzęt muzyczny, jego brzmienie, wygląd i tak dalej w jak najkrótszym czasie, bez zbędnego pierdolenia. Więc przechodzimy do rzeczy. Peavey Transtube Supreme. Wzmak już nieprodukowany, jest mało testów tego na YouTubcu, więc postanowiłem, że coś nagram. Cena, ja go kupiłem za 350 zł na OLX-ie. To jest śmiech, to są jakieś żarty. Sprzęt jest naprawdę całkiem przyzwoity, jak na tranzystor, bo to nie jest lampa, proszę nie mylić. Lampy nie da się kupić w takich pieniążkach. Ale brzmi to bardzo fajnie. Ma symulację lampy albo i nawet jakąś lampkę na przedwzmacniaczu chyba, nie jestem do końca pewien. Mamy nasycenie od 10 do, <laughs> nie wiem czemu od 10, a nie 0, od 10 do 100% i to naprawdę działa. Zaraz Wam pokażę, jak to brzmi. Teraz powinienem chyba coś powiedzieć o jego wyglądzie, o panelu przednim. Posiada on panel przedni z przodu wzmacniacza. Uwaga, niesamowite. Wygląda tak. Proszę. Jest paskudny jak nie wiem co. No ale przejdźmy do panelu przedniego. Z przodu mamy, tak, to jest ta symulacja lampy. Ja mam na 100%, ale potem będę w trakcie testu to skręcał. Presence, rezonans jest tylko na guziku, ale raczej go nie mam wklikanego, bo trochę dudni. Poziom pętli efektów, tu pętla efektów. Reverb jest u mnie na 0, ale jest całkiem fajny. Post gain jest to jakby volume kanału przesterowanego. High, mid, low, normalna ekwalizacja. Guzik gain. W guziku gain chodzi o to, że on nie podbija tak naprawdę gaina, ponieważ nie wpływa on na preamp, tylko na końcówkę mocy i po prostu podbija głośność. Dlatego u mnie jest wklikany cały czas, żeby mieć stały poziom głośności. Guzik trash, fajna sprawa, później pokażę, o co chodzi. Pre-gain, wiadomo, gain na przedwzmacniaczu. Tony wysokie, średnie, niskie. Coś mi tu buczy, jakieś ruskie drony, kurwa. Zmiana kanału i bright switch, ale ja go w ogóle nie używam, bo kiedy go włączam, muszę high skręcać na 0, bo jest mega jasny, więc jebać go. No dobra, okej. To są ustawienia, na jakich będę grał. Przyjrzyjcie się jeszcze raz, nie będę nic zmieniał w trakcie, bo tam bez sensu. Ze wzmaka sygnał leci na paczkę. Głośnik Celestion Vintage 30, V30 poczciwa, razem do pary z Shure'em SM57, bardzo się lubią. Wszystko potem leci na konsolę, do kompa, żadnego equalizera. No to zapierdalamy. Kanał czysty. Kogo obchodzi kanał czysty? No ale okej.
Przechodzimy na przesterek. Trochę buczy. Tak to brzmi. Jeszcze z takich bajerów mogę Wam pokazać, o co chodzi z tym T-Dynamics, z tą pierwszą gałką, która odpowiada za nasycenie brzmienia lampowego. <clears throat> No, przesterek. I teraz tak. Dajemy najpierw na 10%, nie da się mniej. Koniec testu, dziękuję. <clears throat> Oczywiście zapomniałem o czym pokazać Wam guzik trash. Pokazuję. Guzik trash jest teraz wyłączony. No, wzmacniacz też. Fajnie. Włączamy guzik.